Chcesz inwestować w nieruchomości, ale nie masz czasu na zarządzanie, naprawy, wynajem i inne problemy? Co jeśli istnieje sposób na pasywną inwestycję, która daje osiem procent lub więcej zwrotu? To właśnie syndykacja nieruchomości i dzisiaj wyjaśnię, jak działa, kto powinien w nią inwestować i dlaczego to świetna strategia długoterminowa. Nazywam się Andrew Olszowka, jestem doradcą i inwestorem na rynku nieruchomości w Chicago. Inwestuję od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku i widziałem różne cykle rynkowe, jakie ludzie też popełniali błędy i jakie odnosili sukcesy. Jedno jest pewne, nieruchomość to jeden z najlepszych sposobów na budowanie długoterminowego bogactwa. Dzisiaj pokażę Ci, jak to działa i czy to jest dla Ciebie. Syndykacja to forma inwestycji, w której wielu inwestorów łączy swoje środki, aby kupić dużą nieruchomość, na przykład budynek mieszkalny lub obiekt komercyjny. I takie inwestycje nieraz zaczynają się od wkładów dwadzieścia pięć tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, sto tysięcy i formuje się grupa. I zamiast zbierać ogromny kredyt, a, samodzielnie, inwestujemy jako grupa. Są dwa kluczowe podmioty w takiej grupie. Syndykator, gdzie nazywa się General Partner albo w skrócie G P. To jest osoba, która wyszukuje nieruchomość, zarządza nią i realizuje strategię inwestycyjną. I my to robimy w taki sposób, że ja na przykład szukam i jest to, e, jak gdyby pukanie od drzwi do drzwi, gdzie jest inwestycja dobra, a oszacowujemy ją, robimy analizę rynkową, ob-, robimy analizę budynku, zarobków, kosztów i mamy swój sposób na obliczanie takiego, y, dochodu i rozchodu i czy to robi sens. I musimy zarobić, a, przynajmniej osiem procent w skali roku, a, lub więcej. Y, nie interesują nas budynki z okolic, y, gdzie jest, y, większa przestępczość, czy o, gdzieś, gdzie nie ma ekonomicznych jakichś o, ruchów, które będą pokazywały, że ten market w danej okolicy będzie się podnosił na jakości. Chodzi o to, żeby my inwestujemy tylko w okolicach, gdzie ludzie mają dobre zarobki. Drugimi, drugą grupą, czy drugą częścią tych grupy są inwestorzy tak zwani pasywni, to są Limited Partners albo w skrócie L Ps. Oni wkładają kapitał, ale nie zajmują się zarządzaniem. Czyli osoby, które są zainteresowane i są spośród nich osoby nieraz starsze, nieraz osoby, które mają pieniądze odłożone z tego powodu, że było to z konta emerytalnego, to oni chcą zainwestować, nieraz to są osoby samotne, czy mogą być to wdowy, ludzie, którzy po prostu są na stanowiskach też jako lekarze, ludzie, którzy są na stanowiskach inżynieryjnych, a gdzie są albo zarządzają dla kogoś firmami, ludzie, którzy po prostu mają kapitał, ale oni się nie chcą zajmować zarządzaniem i chcą mieć po prostu zwrot stały i pewny. A dlaczego syndykacja jest skuteczna? Możesz inwestować, nie będąc ekspertem w nieruchomościach. Twoje ryzyko wtedy jest minimalizowane i inwestując z nami, masz po prostu pewność, że ta inwestycja jest dobra. Masz do, dostęp do dużych inwestycji, które normalnie nie są dostępne tylko dla dużych firm. I co się dzieje? Dlatego, że my inwestujemy bez pożyczek, a i w większości a, jest to kupowane za gotówkę, to po prostu nie mamy tutaj w momencie, kiedy jest bank, to z nimi po prostu nie ma żartów, jeżeli chodzi o różne sprawy tego typu. Jeżeli chodzi o naszą decyzję, ona jest stuprocentowa decyzja grupy, a nie tak, że jest partnerem niedopisywanym bank. Oni mają swoje kryteria, my mamy też swoje kryteria. Czasami te nasze kryteria są większe, lepsze i bardziej ostrzejsze, konserwatywne, bardziej niż banku. Kto powinien inwestować w syndykację? Więc osoby, które mają minimum dwadzieścia pięć tysięcy dolarów i chcą otrzymać pasywny dochód osiem procent lub więcej, Nie martwić się zarządzaniem nieruchomością, nie martwić się rentowaniem czy naprawami i inwestować długoterminowo. Mówimy tutaj o inwestycjach pięć, siedem czy dziesięć lat. Kiedy przy takich inwestycjach nie bierzemy pod uwagę, że w pierwszych pięciu latach sprzedamy budynek, a z różnych powodów i przeważnie trzeba myśleć o tym, że ten budynek będzie trzymany przez grupę przynajmniej przez pięć lat. To nie jest y, a, y, grupa dla inwestorów takich jak e, tak zwanych fliperów, szyb, szukających szybkiego zysku i manipulowaniem, e, manipulowaniem e, ta, ta, takiej inwestycji, a, e, czyli tych, jak to się mówi popularnie, bottom feeders. E, pra, prawdopodobnie to nie zainteresuje ta oferta. A inwestorów, którzy potrzebują szybkiej płynności gotówki, o, to nie jest dla nich. Osób, które boją się ryzyka nieruchomościowego. Są ludzie, którzy y, wolą zainwestować w staki, gdzie ja uważam, że, że to jest większe ryzyko, bądź y, ktoś lubi zainwestować w krypto, nie jest to dla nas inwestycja. I e, chciałem tu zaznaczyć, że jeżeli masz kapitał i chcesz go pomnażać bez zaangażowania w zarządzanie, to syndykacja może być dla ciebie. Możesz się z niego o, y, utrzymywać bardzo dobrze i wiele osób to robi i to są inwestycje przeważnie, e, można powiedzieć, zbliżone bardzo do inwestycji e, rodzinnej, czyli taki familijny biznes. Dlaczego warto kupować bez kredytu? Bo więc um, tradycyjnie inwestorzy używają dźwigni finansowej, kredytów, ale stopy procentowe są wysokie, więc kredyty są też i drogie. Raty kredytowe zmieniają zyski albo zmniejszają zyski. Większe ryzyko w czasie kryzysu, czyli bank może was poprosić w każdej chwili o spłatę. Jeżeli oni sobie wymyślą, że ktoś jest niewierzytelny z tego czy z jakiego powodu, mogą wziąć i poprosić o spłacenie i dadzą na, na to bardzo krótki czas i w momencie kryzysu, jeżeli się po prostu nie uda sprzedać, to a, a prawdopodobnie się nie uda sprzedać, ja już przechodziłem przez dwa tysiące ósmy rok i wiem, jak to jest, że wtedy wszyscy próbują sprzedać cenami, e, obniżają ceny i po prostu w, w takim momencie dom jest, czy ten budynek, nieruchomość jest mniejsza niż ten, niż jest pożyczka i bank e, e, po prostu jeżeli zawoła o to, żeby spłacić ich do zera, no to może być problem.
Alternatywa w syndykacji to jest bardzo duża, dlatego że jeżeli nasza grupa przychodzi i kupuje za gotówkę, to ludzie to lubią. I um, zakup, zakup za gotówkę to jest ktoś, kto jest poważny inwestor i e, inwestorzy wtedy finansuje zakup w całości, brak kredytu równa się brak miesięcznych rat, większa stabilność, czyli dla tych, co uważają, że to jest um, nawet i przy sprzedaży, ten, co sprzedaje, uważa, że to jest większa stabilność i bardziej ludzie są do tego odpowiedzialni. Co poza tym idzie, to skupienie na całym przepływie gotówki. Regularne wypłaty osiem procent, które są przeważnie wypłacane dwa procent co, co kwartał lub więcej oczywiście. Um, idealne na niepewne czasy rynkowe, czyli po prostu ktoś nie wie, ma gotówkę, nie chce kupować krypto, nie chce inwestować w stocki, boi się, że straci overnight, to jest to super inwestycja. I nie zawsze kredyt jest najlepszym rozwiązaniem. W syndykacjach często kupujemy nieruchomość za gotówkę lub z minimalnym zadłużeniem. Jest parę takich, jeżeli po prostu się opłaca wziąć na przykład pożyczkę od sprzedającego, przejąć taką pożyczkę po prostu. Są ludzie, którzy mają interest rate zablokowany na długie lata, na przykład na powiedzmy mniej niż trzy procent, okay, dwa przecinek siedem, dwa i pół procent, trzy procent czy coś takiego. Ale wtedy te budynki po prostu mogą być też w cenie, czyli ktoś nie, nie jest w stanie kupić go sam, ale jako grupa inwestorów może zmaksymalizować zyski dla inwestorów, którzy inwestują, kupując taki budynek i na samym tym balansie zarabiając a, przykładowo extra income. Jak <clears throat> działa syndykacja? Przykładowa inwestycja, budynek sto mieszkań w Chicago, cena kupna dziesięć milionów dolarów, syndykacja zbiera trzy miliony od inwestorów, minimum dwadzieścia siedem tysięcy dolarów na osobę i sprzedający finansuje resztę albo finansuje część i można minimalnie wtedy jeszcze podeprzeć się finansowaniem z banku. I taka kombinowana finansowanie jest super duper, dlatego że jeżeli na przykład sprzedający nam sprzeda i da nam z powrotem inwestycję taką, że odsprzeda nam starą pożyczkę, ale chce więcej jeszcze dlatego, że będzie tam różnica pomiędzy tym, co on chce, a ile tam zostało tej pożyczki. No możemy wziąć wtedy od banku i ten balans, czyli ten, ta różnica po prostu z tych dwóch finansowań, załóżmy, że na dzisiaj jest sześć i pół procent, on nam da na dwa i pół procent, a te- ten, e, przełożymy tą pożyczkę i resztę dofinansujemy e, gotówką, no to sami wiecie, że e, jeżeli dla przykładu tylko daję, będzie to cztery procent, a my chcemy zysku mieć osiem procent, to mamy e, na to, żeby e, mieć fajny income, fajny zarobek z takiej pożyczki. Czyli inwestu-, inwestorzy otrzymują osiem procent rocznej wypłaty plus udział w zyskach po sprzedaży nieruchomości oczywiście. O. Zamiast kupować jedno mieszkanie, masz udział w stumieszkaniowym budynku, e, w dobrej okolicy, gdzie ludzie płacą renty stabilne i syndykator wykonuje całą pracę, podczas gdy ty otrzymujesz pasywne dochody, czyli ciebie to nic nie interesuje, dlatego że e, syndykator jest tym, który się zajmuje. A jak zacząć inwestować w syndykację? A więc takich pięć kroków bym powiedział do zainwestowania to jest to: zdobądź wiedzę, zrozum, jak to działa syndykacja, czyli przeczytaj, przeczytaj książkę, porozmawiaj z kimś, a ze swoim księgowym czy ze swoim adwokatem, e, znajdź dobrego syndykatora, ok? Współpracuj z, profesjonalny, z profesjonalnymi ludźmi. Ktoś, kto działa na rynku długie lata, e, takim jak ja na przykład. <laughs> Ok? A przeanalizuj ofertę, sprawdź liczby, e, lokalizację, strategię. E, zobacz sam, jak to, jak to, e, jak to jest. Ok? Zainwestuj i czekaj. E, Syndykacje to inwestycje dru-, długoterminowe, tak jak powiedziałem na wstępie, pięć siedem lat, e, e, w tym, a, w inwestowaniu. E, otrzymuj wypłaty, chcę się, ciesz się e, pasywnym dochodem i, i wzrostem wartości kapitału. To jest e, super sprawa. I pomogłem wielu inwestorom e, wejść w syndykację nieruchomości, e, organizować nieruchomości i tak samo pom-, pomagałem w rozstaniach w, w, w takiej grupie inwestycyjnej, czyli nie tylko w zawiązaniu, ale i w rozstaniach. Jak ktoś chce po prostu wcześniej wyjść, są różne sytuacje, że to jest dla kogoś, kto ma swoje jak gdyby prywatne powody, to dlaczego nie? I to jest właśnie syndykacja nieruchomości, e, <clears throat> klucz, e, żeby dobry zespół był i dobra strategia. Jak chcesz zrobić pierwszy krok? Um, jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o syndykacji nieruchomości, to możesz odwiedzić moją stronę andrew olszowka kropka com i znajdziesz tam e, poradę, a kontakt do mnie przede wszystkim. Tak samo możesz dostać przez to z moim, przez to, że wejdziesz ze mną w kontakt, to jakieś oferty inwestycyjne i możliwość taką, żeby się właśnie zorientować trochę, na czym polega ta syndykacja. O, oczywiście subskrybuj do mojego kanału Asset My. To jest kanał, gdzie o, na YouTube ja co tydzień e, robię jakieś filmiki, doradzam ludziom, gdzie inwestować. A tak samo mam swój tygodniowy update na rynek nieruchomości, co się dzieje, za ile można gdzie wynająć, gdzie się sprzedają domy, gdzie się budują domy. Oczywiście mówimy o e, domach wielorodzinnych, budynkach apartamentowych i w, raczej w dobrych okolicach, tam gdzie jest dobry dochód. I tak jak mówię, Asset My na YouTube, Facebook o LinkedIn, a tam je, jest też mój, mój profil, możesz się wziąć i um, dopisać. I jeśli ten materiał Ci w jakiś sposób pomógł, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, napisz w komentarzu, polub to, daj swoje pytanie o, o inwestowanie w nieruchomości. Ja zawsze odpowiadam, czytam każdy komentarz i chętnie pomagam Ci zbudować <laughs> majątek w nieruchomościach. Także um, proszę bardzo, zapraszam do współpracy. Dziękuję i to na wszystko na dzisiaj. Do widzenia.